Tak, oczywiście budownictwo to jest temat, który zawsze budzi emocje. Budzi emocje o charakterze nakładów inwestycyjnych, które trzeba włożyć, aby zbudować mieszkanie, które jest później przedmiotem najmu. Przedmiotem najmu i rzeczą i przedmiotem bardzo oczekiwanym właśnie przez młodych ludzi, przez młodych bełchatowian. Niewątpliwie te nakłady finansowe muszą być przede wszystkim ze środków własnych. I Bełchatów dysponuje potencjałem finansowym takim, który umożliwia angażowanie się w tego rodzaju przedsięwzięcia. Natomiast my musimy ciągle szukać rozwiązań, które włączają do tego procesu również zainteresowanych. Taką, taką formułą jest Towarzystwo Budownictwa Społecznego. Będziemy tą formułę rozwijać. Młodzi bełchatowianie za stosunkowo nieduże zaangażowanie finansowe mogą stać się praktycznie współwłaścicielami lokalu, mieszkania o wysokim standardzie, bo nowe, to nowe budownictwo T B S u jest budownictwem na wysokim standardzie wykończenia, przygotowania. Myślę, że następne bloki są tylko i wyłącznie przedmiotem czasu, który, który musi upłynąć, aby powstały. W nowym budżecie przeznaczyliśmy środki finansowe na to, aby tego rodzaju budownictwo wzmacniać. Będziemy również um, wspierać i rozmawiać ze wszystkimi firmami budowlanymi, szczególnie w Bełchatowie, o tym, jak wspólnie realizować budownictwo mieszkaniowe. Mamy, jesteśmy właścicielem działek na terenie miasta, mamy do zaoferowania miejsca, w których mogłoby tego rodzaju budownictwo powstawać. Bełchatowska Spółdzielnia Mieszkaniowa to też partner, którego dostrzegamy i którego dobre doświadczenia z realizacji budownictwa na terenie Kleszczowa chcemy, aby były wdrażane również w Bełchatowie. Realizowane jest już to w tej, w tej chwili również przez Bełchatowską Spółdzielnię Mieszkaniową na terenie osiedla Okrzei w formule domów segmentowych. Oczywiście nie wszyscy, zdajemy sobie z tego sprawę, mogą posiąść mieszkanie w Towarzystwie Budownictwa Społecznego czy w, czy w formule współwłasności, a myślą o mieszkaniu komunalnym. Ilość lokali komunalnych na terenie miasta jest znacząca. Ponad dwa tysiące mieszkań jest jeszcze mieszkaniami komunalnymi, pomimo procesu sprzedaży mieszkań komunalnych ich najemcom za, na preferencyjnych warunkach. Te preferencyjne warunki to y, zachęta do tego, aby stawać się właścicielem, ale ponad dwa tysiące tych lokali jest jeszcze własnością miasta. Jest oczywiście olbrzymia rotacja na, na, na W tej ilości, zmiana najemców, listy mieszkaniowe, komisja mieszkaniowa, to ta rzeczywistość, która, w której uczestniczymy na co dzień w samorządzie. Zdajemy sobie z tego sprawę, że nie każdego stać na, na lokal współwłasnościowy, jednak również myślimy o budownictwie socjalnym. Zrealizowaliśmy w poprzednim okresie lokale na osiedlu olsztyńskim, na y, ulicy Wrzosowej. O nowym budynku dla tego rodzaju mm, potrzeb, do mieszkań socjalnych myślimy również w perspektywie nadchodzącego czasu. Gdy połączymy te działania, stwarza się to, stwarza się pewna perspektywa, pewien, pewien program realizacji y, mieszkań y, o niskim y, zaangażowaniu mieszkańca, najemcy, mówię tu o mieszkaniach socjalnych, jak również mieszkań z najmu takiego jak T B S czy mieszkanie komunalne. Także tych działań z całą pewnością w nowym okresie, w nowej perspektywie nie zabraknie. Oczywiście będziemy śledzić wszystkie programy operacyjne, wszystkie, wszystkie programy pomocowe, które będą tego rodzaju działania wspierać. Jeżeli takie się pojawią, będziemy jeszcze bardziej mobilni, będziemy jeszcze bardziej intensywnie w tym obszarze pracować. Stwarzamy oczywiście na terenie miasta warunki dla własnych inwestycji, dla y, działki, którymi dysponuje miasto, jak również prywatne własności za sprawą planów zagospodarowania przestrzennego, które udostępniają coraz to nowe obszary miasta na działki budowlane, cieszą się coraz większą popularnością, czyli jest zapotrzebowanie na tego rodzaju działanie. Cała ulica Cegielniana, ten obszar Zielony Bełchatówek to obszar, w którym inwestor ma w zamiarze zainwestowanie w tego rodzaju działanie. Myślę, że to jest też bardzo istotny kierunek. My w mieście chcemy stwarzać warunki do tego, aby nasze tereny były atrakcyjne, również dla budownictwa. Przez udostępnienie infrastruktury podziemnej, kanalizacja, wodociąg, ciepłociąg. Ten kierunek uruchamiamy na osiedlu Ludwików, na osiedlu Binków. To dziś preferencyjne kierunki dla budownictwa indywidualnego. Ale jeszcze raz podkreślam, nie zaprzepaszczamy i nie zapominamy o potrzebie budowania tanich mieszkań komunalnych i tanich mieszkań w formule T B S. Ten kierunek będzie kontynuowany z uwzględnieniem naszych własności, własności miejskich na obszarze osiedla olsztyńskiego w rejonie już istniejących budynków T B S. Tak, oczywiście proces pracy w samorządzie to proces ciągłych zmian i żadnych rozwiązań nie należy wykluczyć. Każde rozwiązanie, które przynosi dobre efekty, musi być brane pod uwagę. Oczywiście takie analizy były prowadzone. Pamiętajmy o tym, że muzeum nasze regionalne, nasza biblioteka miejska, jak również Miejski Dom Kultury, Miejskie Centrum Kultury funkcjonują w oparciu o szczegółowe ustawy. I one w sposób istotny regulują tego rodzaju pracę tego rodzaju placówek. Nie chcielibyśmy zatracić formuły Biblioteki Miejskiej, nie chcielibyśmy zatracić formuły Muzeum Regionalnego, ale chcielibyśmy, żeby ta formuła była rozwijana. Natomiast Miejskie Centrum Kultury w swojej nowej ofercie, wspólnie z Gigantami Mocy, jest formułą również w jakiś sposób finansującą się sama. Oferta ekspozycji Giganty Mocy to oferta, która przynosi określone przychody w postaci wpływów z środków finansowych i one w sposób istotny wpływają na koszty funkcjonowania tego, tego miejsca. Oczywiście w każdym budżecie, w każdym budżecie miasta zabezpieczamy środki w całości po to, aby tego, te nasze placówki kultury, te placówki, które um, otwierają się ze swoją inicjatywą, ze swoją ofertą dla mieszkańców, um, nie były ubogie, aby środki były należyte, gdy dołożą do tego całą gamę własnych starań, zabiegań o dobre projekty, o dobre działania, tworzy się dobra oferta kulturalna na terenie naszego miasta. Konkurencyjna wręcz, niejednokrotnie podziwiana przez innych, że wiele rzeczy, gdzie nie były to możliwe w innych miastach, w Bełchatowie się odbyły. Wracając do szczegółowego pytania, które zada- Pani zadała, w tej sytuacji, w jakiej w tej chwili jesteśmy i w tym stanie organizacyjnym i formalno-prawnym nie planujemy połączenia tych placówek. Wręcz przeciwnie, myślimy o tym, aby tę, tą formułę rozwijać. Oczywiście w, nie na zasadzie podrażania kosztów funkcjonowania, aby ta oferta była coraz bogatsza. A to ma być za sprawą tych, którzy tymi placówkami kierują. Myślę, że gdy szczegółowo się temu przyjrzymy, wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Jest to naprawdę na poziomie kultury, na, na poziomie oferty kulturalnej, amatorskiego ruchu, jak również ruchu, jak również oferty profesjonalnej, poziom, którego niejedno miasto tej wielkości w województwie, a nawet w kraju mogłoby nam pozazdrościć. Właśnie to jest ten problem, z którym ciągle się zderzamy, że wmawiamy sobie, że samorząd musi być polityczny. Samorząd powinien być samorządem ludzi, którzy przychodzą do samorządu i chcą co dla tego miasta, dla tego poziomu, na który wchodzą, coś zrobić, dać swoją wartość, dać swoją wiedzę, ofertę po to, żeby być skutecznym, żeby wywiązać się ze swoich deklaracji.
I gdy spojrzymy na upolitycznienie, to z całą pewnością jest to problem. Ale gdy spojrzymy na spójne, wspólne działanie po to, żeby budować Bełchatów, żeby go rozwijać, a nie blokować się na siebie, to oczywiście będziemy mieli problem. Natomiast mam to doświadczenie z drugiej kadencji, kiedy też spoglądając na Radę Miejską z pokładu politycznego, była to mniejszość, która popierała prezydenta, ale jednak ta druga kadencja, w której ja uczestniczyłem, była dobrą kadencją dla Bełchatowa. Zrobiło, udało nam się zrobić wiele dobrych projektów, udało się uzyskać konsensus wobec wielu dobrych inicjatyw. Jestem przekonany, że każdy radny, czy on będzie z klubu PiS, czy będzie z innego klubu, jeżeli będzie miał zagłosować nad projektem, który przynosi dobrą wartość dla Bełchatowa w postaci inwestycji, w postaci realizacji dobrego projektu, w postaci wzmocnienia naszego poziomu edukacji, wzmocnienia naszego poziomu oferty kulturalnej, z poziomu dobrej oferty społecznej, z całą pewnością, bez względu na to, po której stronie tej sali będzie siedział, zagłosuje za. Moją rolą jest, aby spowodować takie działanie, które stworzy większość wokół wszystkich uchwał, które na pokład, na, na salę herbową naszego miasta będą spływały.